Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy chleb witariański. Będziemy potrzebować siemienia lnianego, e, nasion słonecznika, dyni, jakieś orzechy, mogą być na przykład włoskie, różne przyprawy. Oczywiście można go zrobić na różne sposoby. Można na przykład dodać e, pomidorów, żeby był taki bardziej pomidorowy. Można użyć cebuli, jeśli ktoś lubi, czosnku. Więc po prostu trzeba kombinować ze smakami. Ale zasada robienia jest taka sama. Po prostu wszystko razem musimy zblendować. A potem oczywiście położyć do suszenia. Jak już mamy wszystko połączone, możemy zająć się przyprawianiem. Ja do tego użyję oczywiście soli. Dodam trochę kurkumy, papryki słodkiej, rozmarynu, pieprzu i oczywiście płatków drożdżowych. Wszystko ze sobą dokładnie mieszamy. Tak naprawdę są dwa sposoby na suszenie tego chleba. Możemy uformować go w taki bochenek.
Coś takiego. Jednak jak zrobimy w taki sposób, trzeba pamiętać, jak ta skórka się trochę wysuszy, żeby go pokroić, żeby po prostu lepiej się dosuszył. Inaczej w środku e, będzie cały czas po prostu taki mokry. No. Drugim sposobem jest po prostu rozsmarowanie na całej formie, całej tacy. Jak jest w miarę równo rozprowadzony, musimy go tylko podzielić na takie fragmenty. E, jak nasza blacha ma takie podniesione boki, to najlepiej trochę ją odsunąć od tego, żeby łatwiej było nam potem wyciągać, bo to się po prostu przyklei do tego. No i cóż, nie pozostaje nic innego, tylko eksperymentować ze smakami, z przyprawami lub dodawać jakieś inne warzywa. No i wkładamy do suszenia.